Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On zwrócił się i rzekł do nich: jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw, a nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby założył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo który król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami naciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, cóż z Ciebie za przywódca? Żaden dzisiejszy przywódca w ten sposób by się nie zachował jak Ty. Wielkie tłumy szły za Tobą. A co Ty zrobiłeś? Zniechęcasz, mówisz takie dziwne rzeczy. To jest nie do zrozumienia po ludzku. Nie do zrozumienia.
Ale Ty dajesz nam coś, żeby zrozumieć, a dokładnie Ducha Świętego, którego nam zsyłasz wraz z Twoim boskim Ojcem. I tegoż Ducha Świętego przyzywamy. Duch Święty, natchnij nas, byśmy zrozumieli te trudne słowa, jakie dziś do nas kieruje Jezus, jakie Ty kierujesz, Panie Jezu, tutaj obecny do nas. Wielkie tłumy szły za Tobą, ale Ty nie chcesz, żeby bezwiednie wszyscy za Tobą szli. Dokonujesz selekcji. Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca, matki, żony, braci i sióstr, siebie samego, nie może być moim uczniem, a pozytywnie może być Twoim uczniem tylko ten, który Ciebie kocha bardziej niż ojca i matkę, żonę i dzieci, braci i siostry i siebie samego. Tak. Ponadto mówisz, kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. I patrzymy się na krzyż. No, któż z nas pragnie krzyża? A wcześniej czy później ten krzyż w życiu się pojawia. Tak, Ty wiesz, Panie Jezu, najchętniej to Cię prosimy, byś ten krzyż odebrał. Bo to jest trudne. Ja sam ile razy prosiłem Ciebie, byś go odebrał. Tak. Ale też próbujemy modlić się tak, jak potrafimy, jak nas nauczyłeś, do Twojego Ojca. Bądź wola Twoja. Tak. Zanosimy do Ciebie różne prośby, ale też dopowiadamy tą modlitwą, jakiej nas nauczyłeś, Ojcze nasz. I to staramy się realizować, chociaż to jest trudne.
Żeby go nosić, ten krzyż, to trzeba też prosić. Prosić, byśmy potrafili go nieść. I żeby lekkomyślnie oczywiście nie próbować brać taki, któremu nie podołam. O czym dowiadujemy się z tego, co dalej powiadasz. Któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby założył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Co to znaczy? To znaczy, że mamy bardzo poważnie podchodzić do sakramentów świętych nie lekkomyślnie. Tak myślę o sakramencie kapłaństwa, małżeństwa. Tak, żeby nie podejmować pochopnych decyzji. W sakramencie kapłaństwa trochę łatwiej, bo jest jeden oblubieniec doskonały, tylko ty, a w małżeństwa, w sakramencie jest jeszcze drugi człowiek. I to jest trudne, czy z nim podołam, czy z nim podołam nieść krzyż, wypełniać obowiązki. To jest to oczywiście na początku jest chyba przyjemność, prawda? Wesele, ślub, tańce, noc poślubna, podróż poślubna. To jest piękne. No a co potem? Dalej może być pięknie, ale też dochodzą, też dochodzą poważne zadania, czasem bardzo trudne, chociażby te związane z rodzicielstwem. Na pewno jest to wielka radość, ale też trud. Pierwsze dziecko, potem trzeba się zastanowić, czy może być drugie, trzecie, kolejne, czy zdołam wykończyć to dzieło, jakiego podjęliśmy się razem. No i trzeba jeszcze uświęcać. Zawsze trzeba uświęcać męża, A przedtem siebie. Panie Jezu, Ty wiesz, że czasami próbuję się swojego małżonka uświęcać, zapominając o uświęceniu samego siebie. Tak, a to trzeba od siebie rozpocząć. Ty oczywiście, Panie Jezu, nas nie zniechęcasz, tylko mamy przemyśleć, czy z tym człowiekiem, tym kandydatem na męża zdołam założyć rodzinę, utrzymać rodzinę. No oczywiście tutaj wniosek jest taki, byśmy bardzo poważnie traktowali przygotowanie do sakramentów świętych. Ja mówię o sakramencie małżeństwa, ale oczywiście już pomijając sakrament kapłaństwa, żeby się do tego dobrze przygotować. No i dalej jeszcze mówisz, który król, mając wyruszyć, stoczyć bitwę z drugim, nie usiądzie pierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciw niemu, a ty po raz. No dobrze, ale, ale czy mam prowadzić walkę? A no tak. Mamy stawić czoła. Ileż to dzisiaj jest tych zastępów na usługach diabła. Są bardzo liczni. Tak. Znajdujemy się w różnych towarzystwach, zakładach pracy, wśród kolegów. On ma swoich przedstawicieli, tak, czasami na wysokich stanowiskach i trzeba stawić czoło temu, który po ludzku wydaje nam się, że jest liczniejszy, jest silniejszy, jest bogaty. No oczywiście znowu trzeba się zastanowić, czy podołam. Jeszcze dalej, Panie Jezu, mówisz, nikt więc to nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. To już jest niemożliwe. Panie Jezu, taki warunek stawiasz, po ludzku chciałby się powiedzieć, że przesadzasz. Czy ja się wszystkiego wyrzekam? Bo muszę zacząć od siebie. Wszystkiego, co posiadam. Panie Jezu, na to pytanie każdy z nas musi sobie odpowiedzieć, co z tym wyrzeczeniem.
Może tak chcielibyśmy, Panie Jezu, chcielibyśmy, ale jak to zrobić? Bo to, co mamy, to wydaje nam się, że no jest nieodzowne do życia. Tak. Sam nie jestem w stanie. Sam nie jestem w stanie, ale to jest strasznie trudne, co teraz powiem. Jeśli uznasz, że mam jeszcze coś takiego, co nie jest potrzebne do pełnienia misji Twojej, to zabierz. Masz swoje sposoby. Tak. Kogoś z nas nie okradli podstępem. Oczywiście byliśmy wściekli na tych, którzy nadużyli naszego zaufania, ale to była próba, jakiej nas poddałeś. I czy jeszcze takiej próbie nas poddasz? Ty wiesz, co nas czeka. Tak. I co możemy zrobić? Tylko prosić Ciebie, Panie Jezu, żebyśmy potrafili podejmować trudne decyzje na uświęcenie małżonka, dzieci, wnuków, nawet jeśli to jest bardzo, bardzo trudne, żebyśmy potrafili, potrafili zabierać głos, napełnieni Duchem Świętym, tak. Nawet jeśli będziemy w mniejszości, to jeśli Duch Święty będzie działał, to On podoła przez nas. Nie ja, nie ja, ale Ty, Panie Jezu. Tak, jeśli trzeba będzie walczyć z całymi zastępami tych, którzy są na usługach złego ducha, to powiedzmy otwarcie diabła, żebyśmy się nie bali, bo Ty jesteś z nami. Oto ja jestem z wami aż do skończenia świata. Ja i Duch Święty, którego wam posyłam z Ojcem. Tak, Panie Jezu, a o co Cię teraz prosimy? Żebyśmy o tym pamiętali, że nie jesteśmy sami. Tak, Panie Jezu, nie jesteśmy sami, bo jak wszystkiego się wyrzekniemy, To mamy Ciebie. A jak mamy Ciebie, to mamy wszystko. Jesteś Bogiem. I dasz nam wszystko to, co jest potrzebne, żeby żyć i żeby wypełnić misję. Twoją misję. No i oczywiście zawsze ważne pytanie, żebyśmy Twoją misję pełnili, a nie swoje. Żeby to nie było tak, coś sobie pięknego wymyślimy i teraz przychodzimy do Ciebie, Panie Jezu, pomóż mi to wykonać, przecież to takie piękne. Tak, to trzeba odwrotnie. I tak chcemy. Najpierw, Panie Jezu, Ty nam powiedz. Ty nam powiedz, po co nas trzymasz jeszcze przy życiu, co przygotowujesz dla nas, jakie zadania. Tak. Jeśli to będzie Twoje zadanie, to też będzie Twoje działanie. Nawet jeśli nam się będzie wydawało czasem, że to my działamy, to wtedy, żebyśmy sobie przypomnieli, nie ja, ale Ty działasz. I też ważne, żebyśmy też nie udawali przed ludźmi, że to my robimy, my działamy, ale żebyśmy dali świadectwo. To Bóg działa przeze mnie i nie mnie dziękuję, ale podziękuj Bogu. Podziękuj Bogu za to, że masz taką żonę, która ciebie kocha. Tak? Jeśli mnie dziękuję mąż, to wtedy powiem, kochany, masz rację, ale dzięki Panu Jezusowi taka jestem. To wiecie, tak, nie wszyscy mają okazję do tego, bo są tu i święte wdowy, które powiedzą ci, Panie Jezu, dziękuję za tego męża, którego miałam, bo się uświęciłam przez niego. Czasami narzekałam, ale teraz wiem, że przez niego jestem tutaj przy Tobie. Mogła się uświęcić. No oczywiście muszę też powiedzieć coś o sakramencie kapłaństwa. Tak, to co mogę. To Ci stale dziękuję. Jakież to piękne, jakie to piękne, jak Ty mówisz. A ja się tak przysłuchuję i tak próbuję to przekazywać. I za to Ci dziękuję, że Ty przemawiasz. Nie ja mówię, ale Ty mówisz, Duch Święty mówi. Dla wspólnego naszego dobra. Bo przecież wszyscy chcemy żyć na chwałę Boga Ojca Twoją i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jaka była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.